Co to kurwa było? Co to kurwa było, ja się pytam. Co to było? No, łatwe w Nie wiem, jeżeli Neuracht nie jest stream snajperem albo nie czyta czatu, to ja jestem pierdolą wróżką chrzestną, no nie mogę. Wchodzę, zabijam, no tak się nie da! Zadźgaj go! Zadźgaj go! Dźgaj go! Masz go zadźgać! Dźgaj gusz! Kurwa! Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej wpływa, tłusta oliwa, o ja pierd... Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego i bucha, bucha, buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco, już ledwo sapie, już ledwo zipie.